Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dziś u mnie na stole zagości ciasto jogurtowe z truskawkami. Oczywiście bez pieczenia, inaczej jogurtowiec na zimno. Idealny właśnie na letnie dni. Tak więc zaczynajmy. Szkoda czasu na zbędne gadanie. Zacznę od rozpuszczenia galaretek. W tym celu muszę zagotować wodę. Gotuję dwieście mililitrów wody. Wodę mam zagotowaną i teraz we wrzątku rozpuszczam galaretki. Nie wsypujmy całości od razu, tylko powoli. Jak widzicie, ja mam żółte, ale tutaj kolor nie ma większego znaczenia. Jakie mamy, takie dodajemy. Jeszcze dopowiem, że te galaretki, yy, te trzy galaretki są na półtora, półtora litra płynu. Ja mam tutaj litr dwieście, tak więc będzie wszystko ok. Z wodą naprawdę nie przesadzajmy. No chyba że dołożymy odrobinę żelatyny. I teraz wymieszaną, rozpuszczoną galaretkę zostawiam do ostygnięcia, a ja za chwileczkę działam dalej. Galaretka stygnie, wstawiłem ją do drugiego garnka z zimną wodą, tak więc myślę, że nie potrwa to długo. I teraz zajmę się truskawkami. Truskawki przesypuję do garnka i blenduję. I teraz zblendowane truskawki, mus truskawkowy stawiam na palnik i gotuję. Do zagotowanego musu truskawkowego dosypuję galaretki. Mam tutaj dwie, dwie sztuki, każda z przeznaczeniem na pół litra płynu. A jeśli chodzi o truskawki, miałem tutaj około osiemset, osiemset gramów. I teraz powoli rozpuszczajmy, ciągle mieszając. Galaretki rozpuszczone. I teraz truskaweczki odstawiam. Niech one sobie powoli stygną, a w międzyczasie czekając na poprzednią galaretkę, którą rozrabiałem, no ona jeszcze nie jest dość chłodna, przygotuję sobie spód. Na spód blachy wykładam biszkopty.
Jeśli chcemy, oczywiście możemy zblendować biszkopty, krakersy, co kto lubi. Dołożyć odrobinę masła i zrobić zupełnie inny spód. Ale wiecie, ja tutaj nie będę, nie będę kombinował. Po prostu same biszkopciki. Galaretka przestygła, jak widzicie, aż za bardzo, ale nic się tutaj nie dzieje. Za chwilę temu zaradzimy. Yy, zacznę od napowietrzenia jogurtu. Jogurt będę napowietrzał przez około trzydzieści sekund do minutki. Jogurcik napowietrzony. Teraz ponownie muszę rozpuścić galaretkę. No nie ma innej rady. Wiecie, tutaj bez szaleństw, delikatnie, delikatny płomień i rozpuszczajmy. Za chwileczkę tutaj ponownie będzie woda. I ponownie mam płynną i chłodną masę. I teraz wlewam po kilka łyżek i mieszam. Delikatnie, nie wlewajmy całości od razu. Masę jogurtowo-galaretkową mam przygotowaną i pozostaje wylewać na biszkopty. Tylko nie wylewam od razu całości, tylko delikatnie przykrywam łyżką. Nie chcę, żeby te biszkopty wypłynęły na wierzch. Po jednej łyżce przykryjmy biszkopty. Biszkopty mam przykryte i teraz już bezpośrednio, prosto z miski wylewam zawartość. Ciasto niesamowite. Tak proste w przygotowaniu, a jakże smaczne.
I teraz ciacho ląduje w lodówce do zastygnięcia. Masa jogurtowa fantastycznie zastygła, więc teraz czas wylewać truskawki. Oczywiście truskawki przestudzone. One za chwilę zaczną tężeć. Jeśli chcemy, oczywiście możemy tutaj przyozdobić jeszcze świeżymi truskawkami. Ale wiecie, ja już nie będę kombinował. Wystarczy może tych, tych łakoci. I teraz to wszystko ląduje ponownie do lodówki, do, do zastygnięcia. No myślę, że zajmie to około pół godzinki. Ciasto stężało, no przynajmniej tak mi się wydaje. Ja sobie obkroiłem nożem, wiecie, broń Boże, żeby się tutaj nic nie powyrywało. I teraz jedna szansa na milion. Wszystko ok. Mm. Wygląda fantastycznie. Mm. Niesamowicie pyszne w smaku. I teraz oczywiście muszę ukroić sobie słuszną porcję. Ciasto niesamowicie proste w przygotowaniu, a tyle radości z jedzenia. Zobaczcie. Bajunia. O mały włos. A jeśli chodzi o smak, uwielbiam takie ciasta. Szybkie, przepyszne. Mm. Coś niesamowitego. Tak więc, kochani, jeśli się podobało, działajcie. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia. A ja, no cóż innego, idę zajadać. Mm. Poezja.